Cześć, z tej strony Renia. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam makaron z pesto i szparagami i do tego będą pomidorki. Pesto przygotuję sama. Będzie to z orzechami nerkowca, do tego będzie parmezan, czosnek, ostra papryczka, oliwa, no i kilka rzeczy, których Wam nie powiem. <laughs> Oczywiście żartowałam, także zaczynamy, bierzemy się do pracy. Najpierw zacznę od przygotowania wody na makaron i szparagi. W międzyczasie będę sobie przygotowywała pesto, także bierzemy się do pracy. Tutaj mam swoje garnki. Tutaj gotujemy właśnie makaron, w, tej, w tym będzie, będą szparagi. Patelnię sobie zostawię na później, ponieważ tutaj wymieszam ten, ten makaron razem z, ze szparagami i z pesto. No tak z litr myślę bez problemu można nalać. Czekamy do wrzenia, tutaj podobnie. Także wodę oczywiście solimy wedle uznania. Ja daję mniej, ponieważ przesadzam z solą czasami w kuchni, więc <laughs> dam tylko troszkę, ewentualnie sobie dosolę na, na talerzu. Dodam tylko, że jeśli nikt z Was wcześniej nie gotował e, szparagów, jak sprawdzić, czy szparagi są dobre, tak? Staramy się tutaj w tej części właśnie, o, w tym momencie, kiedy one się złamały, to znaczy, że ta część jest jakby nie, niezbyt dobra do, do zjedzenia, ponieważ jest taka łykowata. Te części sobie po prostu odkładamy, resztę zostawiamy. Także dalej czekamy na tą wodę i będziemy gotować makaron i szparagi. W międzyczasie, czekając na wodę na szparagi, przygotujemy pesto z bazylii. Pesto będzie z ostrej papryczki, czosnku, oliwy, parmezan. Już mi troszeczkę się stopi, bo jest tak ciepło, że <laughs> już powoli zaczyna się topić. Orzeszki, możecie dać słonecznik, jeżeli nie macie. No i to wszystko blendujemy. No i potem wymieszamy to z makaronem, jak już makaron będzie gotowy. Także zabieram się do pracy. Może weźmiemy sobie tutaj już zaczęty ten czosnek. Myślę, że tak jedną, jeżeli bardzo lubicie czosnek, możecie dodać dwa kawałki. Ja na przykład sobie wolę dodawać stopniowo, podobnie jak sól. Chociaż lubię czosnek, więc możecie dać więcej po prostu, tak? Ważne jest, aby do wody dodać odrobinę cukru, ponieważ podczas gdy się gotują szparagi, wydziela się taki gorzki posmak, więc aby tego uniknąć, dodajemy troszeczkę cukru. Ja tak daję półtorej łyżeczki e, małej takiej do, do gotowania. No i teraz właśnie sobie tutaj po, potnę takie kawałki, e, no tak trzy cztery centymetry, w zależności od tego, jak tam, żeby to po prostu było ładnie na talerzu wyglądało, to po prostu je pokroję w takie troszeczkę większe kawałki. Sobie po prostu tutaj to przełożę.
Także szparagi mamy już tutaj w wodzie, w wodzie, możemy je przykryć i około tak pięć siedem minut zielone. Białe gotujemy troszkę dłużej, około dziesięć minut, czasami piętnaście. To teraz sobie przygotowuję tutaj właśnie ten, to pesto, o którym już Wam wspomniałam. Dajemy do czosnku oliwę, damy cały tutaj parmezan, orzechy. Co jeszcze? No i oczywiście bazylia, tak? Bazylię mamy tutaj, więc ją po prostu całą zetniemy. Może troszeczkę zostawimy do dekoracji na koniec. Można pociąć na takie mniejsze, to wtedy nam się szybciej i łatwiej zblenduje. Ok, widzę, że już się woda na makaron też gotuje, więc możemy tutaj sobie wszystko w międzyczasie. Ja generalnie robię wszystko w międzyczasie, więc żeby nie tracić czasu, dodajemy makaron. Kilka takich gniazdek. Ja użyłam tutaj akurat tagliatelle. Na początek też możemy dodać odrobinę wody, żeby nie było zbyt suche, a w międzyczasie będziemy dodawać resztę, doda-, dodawać wodę po prostu, tak? Do tego, do tego pesto, żeby nam e, nie zgęstniało. E, no i jeszcze o cytrynce zapomniałam, która jest też bardzo ważnym elementem tej naszej, e, naszego pesto. I tak wszystkie pomieszane składniki blendujemy. Będzie głośno, uwaga. Jak to zwykle ze mną bywa, oczywiście dam zbyt dużo wody na początek, więc dodamy jeszcze trochę orzeszków, żeby nam zgęstniało. Jeszcze chwilkę. Oczywiście pamiętajcie, żeby do tego dania nie zapomnieć o winie. Także spróbujemy. Wytrawne. Chilijskie. Chyba chilijskie. Smaczne. Będzie w daniu. O, jakiś robal na mi siedzi, co to jest? <laughs> Dobra, boję się strasznie robali. I musimy odcedzić. Chyba po prostu zrobimy to tutaj. Co myślicie? Dam radę? Ugh, troszkę ciężkie. Nie, nie dam rady. Po prostu sobie postawię to na tej trawce. I odleję sobie ten makaron. Po prostu. Uciekamy tutaj na trawkę, z trawki na kuchnię. Wrzucamy makaron. Do tego dodajemy pesto, które uprzednio zrobiliśmy. Teraz jeszcze chwilę na nasze szparagi. Fajny sosik z tego. Mieszamy wszystkie składniki. Ja też bardzo lubię pomidorki do tego dania, takie koktajlowe, też możemy jak najbardziej. One oczywiście nie tylko w smaku, ale i po prostu na talerzu. Ja uwielbiam, jak na talerzu wygląda, jak talerz wygląda pięknie, tak? Więc kolorowo. Robimy na takie połówki.
Mają bardzo słodkie. Teraz jest fajny, fajny moment na to, żeby kupować pomidory, bo generalnie zimą to te pomidory nie smakują zbyt dobrze. A teraz są po prostu takie, mają idealny, idealny smak. Przygotowując dla Was to danie, oczywiście przypomniała mi się jedna rzecz, którą pominęłam w tym daniu, mianowicie ostra papryczka. Więc zrobię to po prostu teraz. Przygotuję taką jedną papryczkę, może pół. Też będę uważać <laughs> z, z mocą. Myślę, że są na tyle miękkie. A oprócz tego winko, o którym wspomniałam. Tak naprawdę jeśli chodzi o to wino, to tutaj najważniejszą rzeczą jest w tym daniu, żeby to wino nam nadało smaku, ale w międzyczasie, żeby się po prostu odparowało. Kończę sobie mój, moją papryczkę, czyli jeszcze dosłownie sekundę i zaraz ściągamy z ognia. No i na talerz nakładamy, mam takie miseczki. Nabyłam je wczoraj, specjalnie dlatego na, na ten odcinek, więc myślę, że będzie się fajnie też komponowało to wszystko ze sobą. Będzie mi miło, jeśli zostawicie pod moim filmem łapkę w górę, zasubskrybujecie mój kanał. To pozwala rozwijać mój kanał. Także zapraszam Was także do oglądania kolejnych moich filmów. Dziękuję Wam bardzo za to, że dzisiaj byliście razem ze mną. No i smacznego Wam życzę. W sumie to pieprzu jeszcze zapomniałam. Pa, pa!